Nie macie tego, bo się cię... Nie! Ja pierdolę, nie!
A żebyś płacił, nie, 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 nie będzie płacił. On sobie jeszcze to kupi.
Nie pójdzie do więzienia.
<laughs>
To nie... Yes, sir, yes. Sir, yes, sir.
Za tym autem. Na, na, na wieżę. O!
Jedź, jedź! Na czołg!
Na czołg, Jacek, na czołg.
Kurwo.
Spadłem, dobra, idźcie dalej.
Jest!
Co to było?
Gaz na boty, chłopie.
I chciałbym to zobaczyć, ale wypadłem. Ale na szczęście...
Co jest?
Ten samochód!
Ale biał chłopaki, ktoś tu chyba zapalił.
Nie pojebało się?
Ej! O, leży.
Co?
O, spadajcie, spadajcie! O, o, jesteśmy otoczeni!
<laughs> Jaki P T S D!
Jazda. Jak się trąbi?
Robisz mip mip. Tu będą miny.
Na, na.
Tu będą tak bardzo miny.
Woo!
Nie wierzę, że to... To nie zadziałało. Wysiadłem prosto typowi przed twarzą. Mina? Okej, nie o taką mi chodziło.
<laughs> Dawaj, cykasz się? Co się cykasz? Ale blisko rzuciłeś. Ja, no to G G.
Puzon, drugi, drugi rzut, drugi rzut.
<laughs>
<laughs> Ja kurwie.
Dostaję piatem, kto tu kurwa wejdzie. O! <laughs>
O!
No, zadziałało.
O! Ale spot! Ej, wjeżdżamy na B? Tak na dzikos? Tak na dzikusa?
Usuwam ten samolot.
O!
On sam się usunął. E, nas.
O! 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 Nie! Nie!
Czy ty właśnie znożowałeś chłopa z bagnetem?
I znowu.
No nie wierzę, osiem, osiemdziesiąt dwa, ej, osiem, minus osiemnaście, osiemnaście, o, leci.
I znowu miał trzy cele i wybrał mnie.
Tak.
Czekaj, bo jakoś kurwa skamieniała.
Ja ulecę wam jaja.
<laughs> Leci twoja twarz! <laughs>
Okej, niemiło tak.
Pomalował znowu.
Taki czołg. Pokażenie.
No robimy im plecy, dawaj. Nawet się nie spodziewają. Chyba że trafimy na minę, ale jest na to mała szansa.
No. Jebany debilu.